Kłaniam się, cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym odcinku serii C N C Krok po Kroku, serii, na której pokazujemy sobie podstawy programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie, jak też podstawy technologii. E, dzisiaj będziemy kontynuować temat z poprzednich dwóch tygodni, czyli temat obsługi sterownika H A S. Powiedzieliśmy sobie do tej pory z grubsza o, o bazowaniu maszyny, o handle jogu i o karcie offsetów. No, a dzisiaj, prawda, pociągniemy to kawałek dalej i pokażemy sobie, jak wybrać program, no i jak go później edytować i ewentualnie uruchomić. Żeby natomiast coś na maszynie faktycznie obrobić, powinniśmy poznać na początek tryb listy programów. Po wciśnięciu list program pojawiają mi się wszystkie programy, które w tej chwili znajdują się na naszej obrabiarce. Jak też na górze widzę, że mam do wyboru kolejne, kolejne grupy, kolejne karty. Wśród tych kart mogą znaleźć się zarówno dane użytkownika, które są standardowe, jak też U S B, bądź też ewentualne połączenie sieciowe. Wsadzimy sobie U S B i spróbujemy sobie z tego U S B skopiować kawałek jakiegoś programu do naszej pamięci. Stąd też wyjdę do samej góry, przejdę na U S B, wybiorę program, który chciałbym do pamięci przerzucić i zgodnie z tym, co widzę po prawej stronie, z legendą po prawej stronie, skopiuję program do memory i zaakceptuję to Enterem. Program został skopiowany i automatycznie wybrał się jako program aktywny. Jeżeli wrócę do pamięci, mógłbym go oczywiście tu odnaleźć na wiele sposobów. Pierwszym z nich jest po prostu przeskrolowanie się, prawda, do miejsca, gdzie on był. Natomiast inną opcją jest skorzystanie z tego, co widzimy w prawym górnym rogu sterownika, czyli z funkcji szukaj. Jeżeli wpiszę kawałek nazwy albo kawałek numeru programu, w tym wypadku dwadzieścia dwa i wcisnę przycisk F jeden, zobaczę wszystkie programy, które posiadają w nazwie albo w numerze fragment dwadzieścia dwa. W tym wypadku są to dwa programy. Jest jeden program, który mogę wybrać za pomocą przycisku Select Program, żeby stał się aktywny, jak też drugi, ten, który dopiero co skopiowałem, Select Program, staje się programem aktywnym. Jeżeli drugi z nich nie jest mi potrzebny, mogę użyć przycisku Erase Program, żeby go skasować i zaakceptować to kasowanie przyciskiem Y. Jeżeli natomiast chciałbym usunąć całe nasze filtrowanie, wciskam ponownie F jeden i widzę z powrotem wszystkie programy. Podobnie mogę założyć nowy program, wykonać operacje na plikach, e, założyć nowe foldery, bądź też będąc na innym urządzeniu niż pamięć, wykonać na przykład kopię zapasową, bo pamięć powinna służyć nam tylko do przechowywania programów, dane użytkownika do przechowywania wszystkiego, co nie jest programami, więc zdjęcia, filmy, P D F-y, cała reszta elementów, które, które nie służą bezpośrednio do obróbki. No i oczywiście U S B to U S B. Pod przyciskiem plik widzę funkcjonalności w stylu tworzenia katalogów, symboli specjalnych, ustawienia dprinta i rzeczy, którymi na razie nie będziemy się przejmować. Natomiast pod przyciskiem F cztery mam możliwość realizacji pełnego backupu.
Znając już listę programów, przejdziemy sobie teraz do edycji programu i zobaczymy, co w tym programie możemy zmienić. Pierwszą rzeczą jest możliwość dodania nowego fragmentu w naszym programie. Jeżeli na przykład chciałbym powtórzyć komendę G zero w kolejnej linii, w linii X Y, X zero, Y zero, mogę wpisać G zero zero i wykorzystać zarówno przycisk Insert, który znajduje się na prawo od trybu edycji, jak też przycisk Enter. W tej sytuacji one mają dokładnie to samo działanie. Jeżeli się okaże, że nie miał być to ruch G zero zero, tylko na przykład G zero jeden, chociaż w tej sytuacji nie miałby on większego, większego sensu, mogę wpisać G zero jeden i wcisnąć przycisk Alter. I tutaj szybkie wytłumaczenie, oczywiście jeżeli wpiszę G jeden, też zadziała, symulator sam przerobi to na, na G zero jeden. Przycisk Delete ma za zadanie usunąć element, który jest w tej chwili zaznaczony. Został usunięty, a ostatni z przycisków, przycisk Undo, pozwala mi cofnąć wszystkie zmiany, które wprowadzałem w naszym programie. Ponadto, zgodnie z legendą w dolnej części ekranu, mogę zawsze wcisnąć przycisk F jeden, żeby otworzyć menu, pozwalające mi na zapisywanie, zapisywanie jako, odrzucanie zmian, wszystkie funkcje edycyjne, czyli kopiowanie i wklejanie ze schowka, to są takie, takie dwie najczęstsze, wyszukiwanie i zastępowanie tekstu oraz jego taką podstawową modyfikację. Druga zakładka w ekranie edycji to zakładka V P S, o której powiemy sobie szerzej w kolejnym materiale. Tak więc nasz program, zakładając, że jest on gotowy, możemy na maszynie uruchomić. W tym celu zmienimy tryb na Memory. W trybie Memory odczytujemy z pamięci program, który zostanie, zostanie przez nas teraz wykonany. I co ważne, wychodząc z trybu edycji, program automatycznie się zapisuje. Nie musimy o tym pamiętać, to jest troszeczkę ułatwiające, ułatwiające życie. Memory po raz kolejny wskazuje nam, jak każdy, jak każdy tryb, cztery przyciski trybów, które są w nim wykorzystywane i odpowiednio jest to single block. Single block, pojedynczy blok, blok po bloku, pozwala mi na realizację programu tylko w tej jednej linii, która jest w tej chwili podświetlona i w tym momencie program się zatrzyma i będzie czekał na kolejne wciśnięcie Cycle Start przez użytkownika, żeby program mógł przejść do kolejnej z nich. Wciśnięcie przycisku Graphics pozwoli mi zobaczyć, jak nasz program wygląda, co on wykonuje. Więc grafika i w grafice wcisnę zielony, czyli Cycle Start. Nasz program ma Z over Travel Range. Najprawdopodobniej nie jesteśmy w stanie zjechać danym narzędziem na daną pozycję. Z tego wynika nam prosta nauczka. Grafika pilnuje nam tego, czy program fizycznie będzie wykonalny na maszynie, czy też nie. Zobaczmy więc w offsetach. Nasze narzędzie ma sto milimetrów, nasza baza ma minus dwieście w osi Z. Chcieliśmy jechać na sto, no to jesteśmy tak, jesteśmy praktycznie na granicy. Opuszczę się dodatkowe sto milimetrów na potrzeby testu, zresetuję alarm, wejdę ponownie w grafikę i ponownie uruchomię nasz program. Brak prędkości posuwu. Kolejny błąd, który uniemożliwiłby realizację naszego programu, stąd też mogę wejść do edycji, wpisać wartość posuwu Zresetować alarm, przejść do grafiki i uruchomić go ponownie. Więc wyszukujemy zarówno błędy, które uniemożliwią realizację programu z racji ograniczeń maszyny, jak też typowe błędy składniowe, na przykład brak posuwu. Widzimy, że narysowaliśmy sobie malutki kwadracik. Możemy to okno teraz powiększyć albo pomniejszyć, tak żeby zobaczyć, co faktycznie się dzieje. F dwa aktywuj powiększenie. I teraz zarówno kółkiem Handle Jog, jak też przyciskami Page Up i Page Down mogę zmienić wielkość okna symulacji, przesunąć je za pomocą strzałek w inne miejsce i jeszcze trochę bardziej dopasować. Nieco nowsze wersje oprogramowania pozwalają też na podglądanie ekranu symulacji w różnych rzutach, czyli w różnych płaszczyznach siedemnastej, osiemnastej czy też dziewiętnastej. Pozycja, która mi się podoba, zaakceptuję ją Enterem, no i ponownie wykonam nasz program. Jeżeli jestem przekonany, że kształt obróbki, który chciałem wykonać, jest zgodny, mogę już wyjść z trybu grafiki, więc ponownie wcisnę Memory i szybciutko powiemy sobie o Option Stopie oraz Block Delete. Option Stop będzie miał za zadanie wszystkie kody M zero jeden potraktować jako kody M zero zero, więc warunkowo zatrzymać program, jeżeli pojawi się kod M zero jeden. Jeżeli natomiast go wyłączę, kody M zero jeden będą najzwyczajniej w świecie ignorowane. Block Delete natomiast ma za zadanie usunąć wszystkie linie kodu, które posiadają przed sobą ukośnik. No i jako przykład, jakby to mogło zadziałać, wrócę na chwilę do edycji i postawię ukośniki przed dwoma liniami. Przed tą linią i przed tą linią. Zresetuję program, wejdę do grafiki i na trybie Single Block spróbujemy sobie teraz oglądać, jak wygląda nasza obróbka. Program bez wciśniętego block delete'a zadziała dokładnie tak jak wcześniej, nic się nie zmieniło. Natomiast włączenie block delete'a spowoduje pominięcie dwóch linii kodu, więc mam przejazd na X sto, mam przejazd na Y sto, ale pozostałe dwie linie, jak widzimy, zupełnie zostały przez naszą obrabiarkę zignorowane. I podobnie możemy zobaczyć, jak działa kod M zero zero wywołany jako M zero jeden z option stopem. Memory, reset, grafika. Jeżeli nie włączę option stopa, to program, o przepraszam, wyłączę singla, to program wykona się w całości. Jeżeli natomiast option stop będzie zaznaczony, program wykona się tylko do momentu, gdzie napotkaliśmy komendę M zero jeden, po czym kolejne wciśnięcie cycle start spowoduje wykonanie programu do końca. Bylibyśmy już gotowi do obróbki, natomiast jak ustawić obróbkę i o co zadbać, powiemy sobie w jednym z kolejnych odcinków. Dzięki śliczne za poświęcony czas. Mam nadzieję, że te trzy kolejne tryby, e, pozwolą Wam się już lepiej odnajdywać, prawda, w sterowniku Haasa. Oczywiście temat będzie kontynuowany, czy za tydzień, czy zrobimy sobie jakąś krótką przerwę, to jeszcze nam wyjdzie, wyjdzie w locie. E, Także z mojej strony dzięki jeszcze raz, e, za to, że, że jesteście tu ze mną. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie lajka, subskrypcję albo wyślijcie linka znajomym, którzy też są z tej samej branży. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie to na dole w komentarzu, postaram się to poprawić kolejnym razem. No i cóż, do zobaczenia, mam nadzieję, w kolejnym odcinku C N C Krok po Kroku.